Siemaneczko, z tej strony Maciejox. Dzisiaj film z nowego sezonu. Będziemy sobie e, testować nowy trybik e, z Call of Duty Mobile. No i tak, ten, do tego trybiku mamy nawet event. E, takie czerwone rzeczy już trochę porobiłem, żeby wam nagrody pokazać. Raczej wszystkich wam nie pokażę, bo tutaj brakuje trochę punktów, ale to może innym razem. No i zaczynamy. Nowy trybik nazywa się Tunizja. No i polega na tym, że mamy różne tryby. Zaprosimy sobie naszego dzisiejszego gościa. Jest z nami Karc jeden z kanału Karc jeden. Będzie z nami e, tego grał. Zapraszamy go. No i czekamy jeszcze. Ten tryb polega, mamy różne rzeczy, mamy na przykład e, Search and Destroy i no i mamy jeszcze zdobywanie punktów, a więc spoko. Jest z nami już karce, Karc jeden. No i gramy. Zostawcie suba i łapkę w górę. Lecimy. To bardzo pomaga. Będziemy robić filmiki, wszystkie, no, jeśli nie chcecie, żeby ominęły was wszystkie nowości z tego sezonu i wszystko, co wychodzi, każdy event, każde, każde coś oraz inne gierki, które za niedługo już będą na kanale, to zostaw koniecznie subika. No i lecimy. Let's play. No i widzimy, trafiło nam się akurat nie Domination. No i w tym sezonie mamy taką małą cutscenkę na początku. Będzie też odcineczek może z tych, e, co się zmieniło w rozgrywce. No i zaczynamy. Lecimy. Dobra. Wezmę sobie noża. Tutaj chodzi, e, nie wiem jak w tym Domination, ale się ma przeważnie jedno życie po prostu. I chodzi o to, jak zginiesz, to po prostu obserwujesz. To jest fajne, bo mamy różne gierki. O, i na przykład zginąłem, ale to w tym trybie akurat nie się odradzasz. Ale jak mamy tryb właśnie Search and Destroy, to obserwujemy. <clears throat> Za niedługo wyjdzie ponoć mapa Gułag, a więc to też jest ciekawe. Będzie odcineczek. I lecimy. Ten tryb jest szybszy, polega na gromadzeniu punktów. Yy, I mamy tak. Dobra. Yy, jak słyszysz, to chodź się na B. Okay, mamy friend. Dobra. Na B. Już w sumie na... Tak, na B. No i ogólnie petarda. Tryby są.
I lecimy. No i co jeszcze? O nowym evencie w Battle Royale dodane są czołgi, żeby nie było tak, że po prostu tylko oglądacie tryb, to będę coś teraz mówił. No i y, mamy dodane czołgi y, na Battle Royale. Ciekawe, w ile, oczywiście będzie na kanale, ile osób będzie trzeba obsługiwać. Mamy też dodane nowości w sklepie, ale nic zbytnio nowych broni nie ma. Mamy nowy sezon, y, nowe zadania sezonowe. Tak jak było w przeciekach, wszystko prawie się zgodziło, więc jest ok. No i tutaj będziemy gromadzić te punkty i widzimy się na końcu, co i jak się okaże. No i mamy pierwszą rundę i druga runda będzie do stu punktów. No i witam, już mamy końcówkę, dziewięćdziesiąt pięć punktów. Wygrywamy oczywiście. Jeszcze przypał na końcu nas zabili. No i to na tyle. Wygraliśmy. I teraz będzie podsumowanie R P i tak dalej. Trybik ogólnie bardzo fajny. Mamy po prostu te tryby, w którymi botami graliśmy. To teraz mamy tryby z, nor-, z normalnymi graczami. I no, trybik fajny. Jak widać, mamy tutaj nasze nowe znaczki. O, pan Karc jeden był najlepszy, widać pros. <laughs> Wpadajcie na kanał tego prosa, też mu subujcie, łapkujcie i wszystko. Widać fajnie podrosło nam aż cztery tysiące R P, nowy sezon. Akurat nic nie dostałem, bo tutaj mamy... Yy, trzeba mieć tego Battle Passa. I tak to wygląda. No i mega, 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 jeszcze raz mega. Teraz wam pokażę ten evencik. I mamy wszystko w takich pięknych barwach. Takich, jak to powiedzieć, czerwonych. Za pięć zabójstw będę miał takiego oto Chiltona. Oczywiście będę nim grał i wam pokazywał. I będzie jakieś, nie wiem, recenzja, zobaczymy. No i to by było chyba na tyle. Jeszcze mogę wam powiedzieć, iż mamy, dostaliśmy na początek eventu taki oto nóżyk fajny. Dostaliśmy taki yy, spadochron na wiewiórkę i też dostaliśmy taki oto plecak. A więc spoko. Zawsze jakiś dodatkowy plecak. Plecaki nic nie dają, ale przynajmniej wyglądają jakoś. Taki mniej więcej bym powiedział patriotyczny. No i to było na tyle z testowania nowych trybików. Na razie nie będzie nowych. Jak widać, jakiś tryb będzie. Widzimy się w następnych odcinkach. Dzięki, cześć.